The ambassadors for the Supreme Chancellor request permission to board.
Am I Oh, well, yes, of course. As you know, a blockade is perfectly legal.
I have a bad feeling about this.
Uh,
Okej. Zaczynamy. Okej. Okay. Mm. Zaczynamy z statkami U. A. Speed. U. Jaki boost mocny. To będzie jakaś cutscenka, to nie będę mówić.
We've been cleared for boarding.
Co? Żebyście mieli co słychać.
Time for us to get these negotiations underway.
Żebyście mieli słychać cutscenki. Cutscenki, żeby słuchać. <laughs> Okej, tak. Tak. Na boost space, też, battles. To jest wolno, strasznie. Zaczynamy.
Welcome, ambassadors. I am T C fourteen, at your service. We are greatly honored by your visit, ambassadors.
Okej.
This way, please.
I still have a bad feeling about this, you know.
Okej.
Don't center on your anxieties, Obi-Wan. Keep your concentration here and now, where it belongs.
Czemu tak chyba wyglądało?
But Master Yoda said I should be mindful of the future.
But not at the expense of the moment.
A, a tak wygląda. Można tak prowadzić do miejsca.
Be mindful of the living force, young man.
Do tego.
Yes, Master.
This way, ambassadors.
Okej. I chyba będziemy po prostu siedzieć na bób, jest ten Jar, były też tam Amidale. Tak jak było w oryginalnym filmie. Film nocny film tyle na temat kilku miesięcy. Jestem kilku miesięcy. <laughs> Nigdy, nigdy dalej go nie obejrzałem, tylko raz go oglądałem.
Make yourselves comfortable. My master will be with you shortly.
How do you think this trade viceroy will deal with the Chancellor's demands?
Ale dobrze pamiętam. A,
These Federation types are cowards.
okej. Co? Tak, tak, tak.
Negotiations will be short.
When they finally mutiny, is it in their nature to make us wait this long?
Co tu się dzieje? Co to jest? Okej. Jak ja mam to zrobić?
No, I sense an unusual amount of fear for something as trivial as this trade dispute.
Help me. Czekaj. O, jest dobrze. Tak. Jeszcze zostały chyba jeden. Tak, jeden.
Battle Droid widzę. Słyszę. Widzę. O, co jest?
That didn't sound
Się trzęsie.
Dioxys.
Luksus.
We need to get out of here.
Ciekawe, jak dzisiaj dojdziemy.
Prepare to be destroyed. Jedi, I should do something.
Okej, tak się bije. Pum. Pum. Okej, to nie jest jakiś... Czy się będziemy przechodził. Bez kilka od pierwszego odcinka będziemy przechodził Noc na widmo.
So much for the negotiation.
Our lightsaber should make short work of that blaster.
Potem w następnym odcinku będziemy przechodził Atak Klonów, Zemsta Sithów i tak lecimy.
Or we can simply fight our way around it. How should we proceed, Master?
Do końca. Ja już się tak swoim klockom też nie da, ale... Jak już nie mogli takie coś zrobić, to nie róbcie tego, proszę was. Tylko nie zróbcie to, bo dwa takie bonusy. Nie. To wolno tak. Jakiś hajs. I fajną figurkę. To już koniec. Co jest? Tam były te statki separatystów, co jest? Idę się bić. Się bić. Chcę się bić. To tak krótko. I tu są jaka fajnie. Się rozbić ściany. To jest... Na razie tylko moje śmiechy widzicie na cutscenkach. Myślę, że śmiać na cutscenkach. Bo okazuje, jakie to są były mało śmieszne wtedy. Są śmieszne czasem. A ja możecie słuchać mojego śmiechu. Co w kilku scenach. No co to będzie? No i to już koniec.
Over there. It's an invasion army.
We have to get down to the planet and warn the crew.
Za W. Negocjacje.
Away! Get out of here!
Oh, oh.
Ugh, let's get out of here before more droids show up.
To było, to było cudowne. To było cudowne.
Jar Jar, we need to find somewhere safe to warn the crew of this invasion.
Jakie to, jak on tam wleciał, to ja musiałem się zaśmiać. To było tak śmieszne.
But the most safest place would be Otoh Gunga.
Jeszcze jak tak pu, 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 bu.
It's a hidden city.
Teraz to było
Can you take us there?
Uh-huh.
bu, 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 bu. To też było strasznie śmieszne.
This way. Hurry.
Chyba to tak. Idziemy za Moisą Jar Jar Binks.
We're going underwater, okay?
Idziemy za Moisa. Moisa?
On my warning you, the Gungans don't like outsiders, so don't expect a warm welcome.
Tak, Moisa. Moisa Jar Jar Binks. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, chłopie?
Oh, don't worry. This hasn't been our day for warm welcomes.
Co? O. Nie zbieram tych Kyber Bricków. Potem sobie zabiorę. Tym razem. Ja sobie zabiorę. Co zagadałem, co, co się ma to tłumaczyć?
Hey, you, sir. Stop it there.
Kapitanus Jar Jar Moisos. Mój kapitan Tarpals. Tepels. Nie, jak to się czyta.
Is there something you want to tell us, Jar Jar?
Każdy lubi Jar Jara, każdy lubi Jar Jara.
That seems like something it would have been helpful to remember.
Gdzie my idziemy? A wy jak ten chłop robił tak.
As I said, do you mind telling us why our friend here was
Co wypluje. <laughs> Chciałem odżerować tę scenę.
Jar Jar, clumsy oaf. He crashed into Boss's personal Liba Liba Bongo.
Uwielbiam. Uwielbiam. To jest najlepsza rzecz całej tej sceny z tego filmu.
Yes, Jar Jar accidentally took his hands off the wheel to catch tasty beetles.
Musimy to jakoś po... Miałem używać mocy, jestem prawdziwym Jedi. Jar Jar, Moisa, Moisos, Jar Jar Binksos. A to tu trzeba dać. Tu. I jeszcze z B. Czerwony. Otwieramy. Okej. Idziemy za Moisą Jar Jar Binks. Z Jarem. Siema. Musimy skakać. Skacz. Okej.
A droid army is about to attack the Naboo.
Misa no like da Naboo.
We must warn them.
Misa give a use una bongo. The speediest way to the Naboo is going through the planet Core.
Oh.
What is to become of Jar Jar Binks here?
Be gone with him.
A więc w tym miejscu kończymy ten odcinek. Nara.